Potrzebujemy kreatywności. Jak mamy zaskoczyć naszych widzów?
Oto nadchodzi kreatywność!
O! Gotowe.
O, żarcie!
O!
Wynoś się, zanim dostaniesz kopa w tyłek. O, jakie to niemiłe! Musisz być milsza dla ludzi. Proszę, weź to, mój telefon, portfel i klucze od domu. Co ja zrobiłam? Wyglądasz jak mój były mąż. Swędzą mnie pięści.
Jesteś złą kobietą. Podobasz mi się.
<laughs>
<laughs> Teraz nasz mag, Pokémon Wielki, pokaże wam kilka magicznych sztuczek. Jesteś gotowa położyć kres swoim cierpieniom?
O tak, zemdleją ze strachu na cały dzień. Dzień ciszy! <laughs> Bądźcie cicho!
O tak! Prawdziwy cud! To prawdziwy magik! A jest może jakiś sposób, <coughs> żeby odwrócić ten cud? <coughs> Zła kobieto! Pomyliłaś się! To oni mieli zemdleć!
Ludziska, mamy nowego magika! I to nie jest mój przyjaciel, to magik Extra Strange! I przepowie mi przyszłość!
Ja widzę!
On widzi!
Ja widzę!
On wszystko widzi!
Ja wszystko widzę!
On widzi wszystko!
Nic nie widzę! Ale ja coś widzę! <laughs> Ha! <laughs> Cześć wszystkim, tu Bad Boy!
Ja, dobry, miły, piękny i skromny anioł.
Szkoda, że nie jesteś otwieraczem. Byłby z ciebie większy pożytek.
Tak się zastanawialiśmy i postanowiliśmy zostać z wami na zawsze.
Tak, jesteśmy Hot Boys!
Jestem dziewczyną!
A, tak, zapomniałem. Więc ja jestem gorący macho, a ten, a ta ćma będą z wami na zawsze.
Nie! Widzicie nas?
Ty łap za rogi, a ty za pióra. Wywalcie ich.
Nie chcemy was tutaj!
Dlaczego? Jestem dobrym aniołem. Przynoszę miłość światu. Oddałam wszystkie swoje pieniądze jakiemuś szaleńcowi.
Nazywał się Szymon.
O, brachu, widzę, stałeś się normalnym diabłem.
Nie! Jestem dziewczyną! Jesteś dziewczyną? Dlaczego jesteście wszyscy tacy zaskoczeni? Przecież nie wyglądam jak chłopak! Jestem dziewczyną! Ua! Poszli won! Nie chcemy!
Nam tu dobrze.
Więc was zmusimy. A po co? Niech zostaną. To dobre chłopaki.
Niszczyć!
Na niego.
Aaaa! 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 Brawo, brachu.
Jestem dziewczyną!
Aaaa! Aaaa! Pomocy! Aaaa! Zagrajmy w Prawda czy Wyzwanie. O, Nick Dragon przekazał 200 rubli na wyzwanie.
Super! A co wybrał?
Skop tyłek blademu muchomorowi.
Ale tego nie było na liście. I kim jest blady muchomor?
Tak.
Nie, nie!
<laughs>
Na pewno jesteś profesjonalistką?
Jasne, najlepszą! Tylko obrzuć mnie złotem. No, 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 no. Musimy się ich pozbyć z domu.
Myślicie, że ta szarlatanka sobie z nami poradzi? <laughs>
<laughs> Hej, na co czekacie? Wszystko będzie zrobione perfekcyjnie. Czarną magię mam we krwi.
Tylko czarna magia? Bez dodatku nekromancji i czarnoksięstwa?
To za dodatkową opłatą.
No dobra, w takim razie nie chcę.
Czuję to, czuję to! <laughs> Nie ma ich tam. Aj, no, tak, tak, oczywiście, oczywiście, wiem, tak. <laughs> A jesteście pewni, że wciąż tu są? <laughs>
Tak.
Ajna! Dobrze, jestem gotowa do pracy.
Skąd wy bierzecie tych magików?
Chyba ma epilepsję.
Już poszli?
Nie.
Nie. <laughs> Abra, abra, kadabra! Wynoście się stąd!
Ej, to do was.
To nie do nas, to do nich.
To nie do nas, tylko do nich.
I co? Poszli sobie?
Są w szoku, ale wciąż tu są.
Ajna, przejdźmy do planu B. Potrzebuję zwierzęcej krwi.
Nie no, to za wiele. Nienawidzę widoku krwi.
Zaraz wymiotuję.
Udało się!
Pozostaje wymyślić, jak się jej pozbyć. Jak zawsze, nie na darmo kończyłam studia teatralne. Dobrze, a gdzie oni trzymają pieniądze?
Niczego nie widziałem. Wszystko mi się przewidziało. Nie widziałem niczego dziwnego. Pewnie za dużo wypiłem. Tak. O!
Cześć.
Dawno się nie widzieliśmy.
Umarłem?
Jeszcze nie, ale jeśli chcesz.
A mogę do nieba?
Oj, przykro mi, niebo to fikcja.
Więc piekło też nie istnieje?
Niestety istnieje.
Tak. Chcesz, żebym cię oprowadził?
Nie, dziękuję. Aaaa! Aaaa!
No i go straciliśmy. Trzeba go było trzymać jak facet.
Jestem dziewczyną!
O, jest mój nowy klient. W porządku, bracie. Nie chcę, żeby coś poszło nie tak.
Jestem dziewczyną!
Bateria. <laughs> Zapomniałem. Moneta. Mówcie mi po prostu królewska mość.
<laughs> Tak, magiczne.
I ja, anioł, nie. <laughs> I ja, dobry, miły, piękny, co dalej? Anioł. <laughs>
Dobre chłopaki. <laughs>
Jak zawsze, nie od razu co? <laughs>